Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. No i cóż, <laughs> wracam po kilkutygodniowej przerwie. Dopadł mnie najsłynniejszy zarazek świata, ale w sumie bardzo dobrze, że tak się stało, nie ma tego złego, bo ja miałam czas, w końcu miałam trochę czasu takiego tylko i wyłącznie dla siebie, żeby um, pokontemplować, pomedytować, wyspać się <laughs> za wszystkie czasy i po prostu dolce far niente uskutecznić, czyli tak zwane mm, słodkie nic nie robienie. Um, natomiast cały czas miałam gdzieś w sercu i z tyłu głowy Was, słuchaczy tego kanału, bo tak, ostatni filmik, który wypuściłam, dotyczył kursu online, który stworzyłam, Nauka Świadomego Transu, więc chciałam Wam po prostu przypomnieć o tym, że jeszcze do końca tego tygodnia, do niedzieli, do czwartego lutego ten kurs można będzie nabyć w jakiejś tam lepszej cenie. I chciałam również opowiedzieć Wam, w sumie odpowiedzieć trochę na pytanie, które dość często się pojawia. Pytanie, które się pojawia, czy to podczas sesji indywidualnych, po sesjach, po hipnozie, również na wieczorach z transem hipnotycznym. Ostatnio również jeden z moich słuchaczy nagrał mi wiadomość prywatną i zapytał również o to. I myślę, że pomimo, że jest to taki temat, który prawdopodobnie nie raz już Wam się o uszy obił, to jednak warto jest do niego wracać i mm, rozkminiać go.
Tak bym to powiedziała z, z każdej strony, z różnych stron, ponieważ ile nas, tyle perspektyw i tyle prawd właśnie postrzegania tego, co właściwie jest prawdą. Okej, po pierwsze przepraszam troszkę za mój głos, ciągle mam jeszcze zatkane zatoki, no, ale mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Jak widzicie, dzisiaj jest ze mną komputer, dlatego że porobiłam sobie notatki. Nie chciało mi się tego drukować, więc będę posiłkować się przygotowanymi notatkami. I teraz tak, chciałabym, może odnosząc się do tego, co właściwie jest prawdą, z tego, co widzimy podczas transu hipnotycznego, w hipnozie, w głębokiej medytacji, um, czy obrazy, które się pojawiają, czy uczucia, które przychodzą, są prawdziwe, czy ja je sobie wymyśliłem. I ja stwierdziłam, że um, jakby um, podzielę się z Wami tutaj tą perspektywą nieco naukową odpowiedzi na ten temat. Um, I tak na przykład według fizyki kwantowej prawdopodobnie słyszałeś, słyszałaś już o tak zwanym efekcie obserwatora. Um, Powiem Tobie trochę więcej, o co chodzi w tym efekcie obserwatora. Jest to efekt, który został przedstawiony, potwierdzony w doświadczeniu Junga. Junga, Younga, może pisze się Young, jak młody. Doświadczenie polega na wystrzeleniu wiązki fotonów światła w kierunku specjalnej płytki pokrytej emulsją fotograficzną. Na początku fotony na swojej drodze napotykały przeszkodę z jedną szczeliną. Efektem przejścia przez nią był równomiernie rozłożony obraz cząstek na płytce. Kiedy jednak na drodze fotonów pojawiała się przeszkoda z dwoma szczelinami, foton zmieniał się w falę, by jednocześnie przejść przez obie szczeliny, czego efektem było pozostanie na płytce nakładających się na siebie wzorów.
Efekt eksperymentu ulega zmianie w momencie, kiedy zaczynamy obserwować fotony. Wtedy zaczynają się zachowywać poprawnie i przechodzić przez jedną ze szczelin. Czyż to nie fascynujące, że już sama fizyka kwantowa, w tym przypadku jest to doświadczenie Junga o obserwacji fotonu, są też inne badania tego typu o obserwacji elektronów, ale nie chcę już tutaj Wam um, naukowych rozpraw czytać. Um, najprościej rzecz ujmując, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. To, co często powtarzam, nawet prowadząc transy, prowadząc hipnozy, co wewnątrz, to na zewnątrz. Świat wokół ciebie, sytuacje wokół ciebie, ludzie, z którymi jesteś bliżej lub dalej, to pryzmat twojej percepcji tego, co jest wokół ciebie. Tak naprawdę ładne lub brzydkie, dobre lub złe nie istnieje. Zaczyna istnieć dopiero w momencie twojego postrzegania danego obiektu, danej sytuacji. Postrzegania i ładunku emocjonalnego, czyli energii, którą w to wkładasz. Energia podąża za uwagą. Tak, przychodzi mi tutaj na myśl te słynne stwierdzenie Gabora Mate, który, ja to troszkę sparafrazuję oczywiście, nie pamiętam dokładnie, ale on mówił o tym, że trauma to nie jest coś, co nam się przytrafiło, ale to, jak to, co, to, co się przytrafiło, to co z nami zrobiło, co wywołało, jaki jest tego efekt, jakie uczucie. Okay? Czyli znowu nawet te traumatyczne doświadczenia z życia mm, są różnie postrzegane przez różne jednostki, różne istoty, różnych ludzi. Nawiązując do hipnoterapii, do wizji, które przychodzą, do uczuć, które się pojawiają podczas sesji hipnozy.
A to, co słuchacie na przykład na moim kanale również, kiedy ja umieszczam niektóre sesje hipnozy lub ich fragmenty, to, co jest prawdą, wewnętrznym widzeniem jednej osoby, wcale nie musi być tą samą prawdą dla ciebie. Na zupełnie najgłębszym poziomie te wszystkie sesje hipnozy, one się sprowadzają do pewnych podstawowych prawd. Mówią o miłości, o świetle, o jedni i potwierdzają każda jedna sesja, którą prowadzę, nawet, nawet te, które nie są publiczne, stacjonarne na tej kanapie, potwierdzają to, że na najgłębszym poziomie jesteśmy jednością, jesteśmy miłością, ponieważ mamy ją w sobie i sami tworzymy światy wokół nas, historie, doświadczenie, które potrzebuje, które chce poczuć nasza dusza, będzie naszym doświadczeniem. Tak? Czyli nawet um, odnosząc się do tej fizyki kwantowej, dla nas oznacza to, że interpretując wyniki należy dopuścić istnienie ukrytej zmiennej, w tym wypadku określonej jako ludzka świadomość. Tu jeszcze o eksperymencie. Eksperyment ukazuje, że nasza świadomość doprowadza do załamania fali kwantowej. Ma to kardynalne znaczenie, gdyż przecież wszystko na świecie, także my, jesteśmy zbudowani z tych samych cząstek elementarnych. A jeśli tak, to akt pomiaru, czyli koncentracji, skupienia energii, może spowodować załamanie fali kwantowej i wpłynąć na nasz organizm. Czyż nie jest to niesamowite?
Światy, które tworzysz wewnętrznie, przejawiają się w Twoim życiu fizycznym, tutaj, w tym ciele. Czasem podświadomość pokazuje najdziwniejsze obrazy, miejsca. I tak długo, jak będziesz z tym rezonować, będziesz to czuć, wewnętrznie będziesz się z tym utożsamiać, z tym doświadczeniem, to będzie ono prawdziwe. Nie zapominaj proszę, że my jesteśmy istotami wielowymiarowymi. Doktor Richard Bartlett w Fizyce Cudów stwierdził: fale możliwości są transcendentnymi potencjałami, które przejawiają się dzięki wolności wyboru. Decydujesz o sposobie przejawiania się świata poprzez swój sposób obserwacji. Twoja obserwacja lub pomiar, twoja wola skupienia energii na danym obiekcie tworzą załamanie się funkcji falowej. Tak? I teraz, patrząc nawet na środowisko hipnoterapeutów, można by wysnuć hipotezę, przypuszczenie. Ja nie chcę mówić, że tak jest, ja tylko kontempluję. Również o swojej pracy, tak? Nie zapominajmy. Ale można by wysnuć taką e, teorię, że prowadzenie przez danego hipnoterapeutę czy hipnoterapeutkę będzie mieć kolosalny wpływ na to, co osoba widzi, doświadcza w hipnozie. Im więcej o tym myślę, tym bardziej nie mogę się z tym nie zgodzić. Czuję, że jak najbardziej ma to sens, co zresztą widzimy nawet na najróżniejszych kanałach na YouTube, gdzie hipnoterapia jest pokazywana, gdzie sesje są pokazywane. Mm.
Gotowo, dopiero gotowość hipnoterapeuty do zagłębiania się w konkretne przestrzenie, rejony pozwala osobie, która jest w hipnozie, płynąć za tą głębią, na, na te głębokie poziomy. Zauważyłam, że wielu hipnoterapeutów skupia się na, um, jakby to powiedzieć, na swojej wizji tego prowadzenia. Czyli na przykład być może dla nich, być może udana sesja to sesja, która pokaże inne cywilizacje. Udana sesja to sesja, która pokaże inne wymiary, istoty pozaziemskie, astral. I ja dawno już <laughs> zauważyłam, prowadząc sesję hipnoterapii, że w mojej pracy, to jak ja pracuję z ludźmi, to przede wszystkim skupiam się na pomocy, na rozwiązaniu problemu, który trapi moją klientkę lub klienta, na odpowiedzi na pytania, które być może niejednokrotnie nie przychodziły latami. I prowadzę moich klientów tak głęboko, na ile oni sami mają w sobie na to gotowość. I być może prowadzenie niehipnotyczne z moim osobistym, głębokim prowadzeniem klienta poprzez moje wizje, poprzez moje wglądy byłoby bardziej spektakularne. Na pewno takie sesje a, z medium, czyli z, z, z pomocą osoby trzeciej, która wchodzi w trans zamiast klienta, prowadzi się łatwiej. Również są bardziej kolorowe, wizyjne.
ponieważ to medium, które wchodzi w trans zamiast klienta, ma o wiele większe doświadczenie, porusza się w sobie znanych rejonach. Mimo wszystko ja nie do końca to czuję, dlatego że wszystko, co robię w mojej pracy z drugim człowiekiem, ma w tym takie podłoże mojej e, głębokiej intencji mm, odkrywania tej prawdy przez tą osobę, jej prawdy, aby to ten człowiek, który korzysta z moich usług, mógł sam, sam, sama poczuć tę swoją moc, zobaczyć tą prawdę, doświadczyć tego momentu, aha, tego odkrycia wewnętrznego. Mój piesek szczeka, nie wiem, czy to słychać <laughs> w mikrofonie, to nic. Tak? I powiem Ci, że również ta intencja tego, aby każdy na mocy swojej wolnej woli, samodzielnie, o własnych siłach mógł doświadczać mm, odkrywania tej własnej prawdy, własnej wizji, własnego wglądu w siebie, bo to, co kreujesz, tym się stajesz, to tworzysz na zewnątrz. Kiedy dostajesz informacje od osób trzecich na swój temat, to jest to, to jest to ich wizja, to jest to ich doświadczenie, to jest to ich prawda na twój temat, prawda? Natomiast o ileż piękniej jest samodzielnie taką prawdę w sobie odkrywać, bez względu na to, jak ona wygląda. Ale jest to twoja i w niej, w tej wizji, w tym doświadczeniu dopiero sama, sam możesz iść po swoją moc, po swoją moc, a nie po pomoc do innych.
Z tą intencją powstał też kurs Nauka świadomego transu, abyś właśnie mogła sama, abyś mógł sam krok po kroku to w sobie wyuczyć, jeśli tylko zechcesz, jeśli czujesz, że potrzebujesz. Um, tak zerkam w te notatki, które tu sobie zrobiłam. Tak, jest jeszcze jedno ciekawe badanie, um, ponieważ naukowcy rozpoczynają badania tylko jeżeli wierzą, że jest coś do odkrycia. Oczekują odpowiedzi na konkretne pytania i szukają rezultatów tam, gdzie chcą je znaleźć. Więc co to oznacza dla ciebie? Że skoro masz jakieś pytanie, to znaczy, że wewnątrz ciebie, głęboko w tobie już jest na to pytanie odpowiedź. Jeśli jest to pytanie techniczne o świecie, to oczywiście znajdziesz odpowiedzi na zewnątrz, w książce, w publikacjach, w świecie wokół ciebie. Ale jest, jeśli jest to pytanie natury ludzkiej, dotyczące ciebie, to uwierz mi, już w tobie te odpowiedzi są. Oczekiwania naukowców poddał badaniu profesor Robert Rosenthal z Uniwersytetu Harvardzkiego. Przeprowadził on eksperyment, w którym dał studentom dwie grupy szczurów laboratoryjnych, informując ich, że jedna jest specjalnie wyhodowana, tak aby łatwo poruszać się po labiryntach, podczas gdy druga nie ma tych wyjątkowych umiejętności. A w rzeczywistości szczury zostały podzielone losowo, jak możemy się domyślić, i niczym się nie różniły. Studenci przeprowadzili na nich swoje testy i zgodnie przedstawili dowody na to, że szczury z jednej grupy znacząco prześcigały te drugie. Z tego, co pamiętam, to te badania były kontynuowane i zrobiono też takie testy na uczniach szkoły podstawowej, chyba z tego, co kojarzę, gdzie też powiedziano nauczycielom, że dana grupa dzieci jest wybitnie mądra, z bardzo wysokim ilorazem inteligencji. Natomiast druga grupa dzieci, tak, czyli reszta dzieci w klasie powiedzmy, no to takie przeciętniaki są.
Oczywiście, tak, grupa tych dzieci geniuszy wcale nie była geniuszami, to były normalne dzieci, ale naukowcy dla potrzeby badania taką prawdę przedstawili nauczycielom. No i co się okazało po roku? Że te dzieci z tej grupy geniuszy, tak, tak, tak zwanych geniuszy, miały rewelacyjne wyniki w nauce, o wiele lepiej, um, o wiele lepsze zachowania przejawiały, nauka przychodziła im łatwiej. Tak, no i ogólnie efekty nauczania były widoczne o wiele lepiej w tej grupie geniuszy niż innych dzieci. Tak, znowu o czym to świadczy? O tym, że co masz w sobie, co uważasz na dany temat, taka jest prawda. Upraszczając to jeszcze bardziej do słynnego powiedzenia jakiegoś mistrza zen, nie pamiętam. <laughs> Jeżeli mówisz, że możesz, to możesz. Jeżeli mówisz, że nie możesz, to nie możesz. Więc sobie wybierz. Myślę, że to chyba byłoby na tyle, podsumowując moje rozważania na temat tego, co jest prawdą w tych wizjach, w tych odczuciach, doświadczeniach pozazmysłowych w stanie hipnozy, w transie hipnotycznym. Tak długo jak to przemawia do ciebie i ty to czujesz, tak długo jak wraz z tą wizją, z tym odczuciem przychodzi zrozumienie, przychodzą odpowiedzi na pytania, choćby najprostsze, to są prawdziwe, ponieważ są twoje. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę udało mi się odpowiedzieć, a może wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej wszystko pokomplikowałam. Któż to wie?
Sama, sam sprawdź. Na moim kanale jest mnóstwo dostępnych nagrań medytacji, transów, które ćwiczą Twoją umiejętność wchodzenia w trans. Jeśli zupełnie chcesz, potrzebujesz odciąć się od bodźców, to po prostu usiądź głęboko, znaczy usiądź w głębokiej medytacji, pokontempluj sobie, wycisz umysł i poczuj, co tam się pojawia głęboko w tobie, co jest twoją prawdą. A jeśli poczujesz, że potrzebujesz pomocy, to wiesz, że jest jeszcze kurs Nauka Świadomego Transu. Być może zechcesz skorzystać. Dziękuję Tobie bardzo za Twój czas poświęcony na odsłuchanie tego filmiku. Dziękuję, że jesteś na tym kanale. Dziękuję, że jesteś światłem.